Centralnie już próbowałem, nie? A.
Zabiłem go, ale zraszował mi, prawie mnie zabił. Zrykoszetował mi hełm, ale fart. Dobra, trzymaj.
Dobra, dobra.
Trzymaj, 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 trzymaj. To, to, to i to.
No ja mam tą kamzę.
Jaką? Wyrzuć tą, przełóż sobie. To jest do dupy. Czekaj, tu ja idę na medyczny na chwilę. Tylko uważaj.
No jak idziesz na chwilę? Przecież ja też idę.
Bo tu nie możemy siedzieć, tu są dymy. Znaczy, do tego budynku, schodami.
Ale gdzie ty polazłeś?
Tu się inteligencja respi, bardzo drogi item. To ty?
Ta, ja wbiłem schodami.
Dobra, jestem w prawo twoje. Tu masz szafeczki jak chcesz. Chodź tu. Tu, tu, tu. O, tam sobie lutuj szafeczki. Ja zamknę drzwi. To możemy tu siedzieć, aż tu naprawdę fatboye mogą przyjść. O, C M S-a mam. Co?
Tu?
Ej, granat!
Ktoś rzucił?
Tak.
Skąd?
Nie wiem. Idę na dół, idę na dół.
Ja zostaję na górze.
Pilnuj tam, gdzie wchodziłeś.
To on zamknąłeś drzwi.
Popotup, popotup. Pobiegaj trochę.
Kłopotu.
B zero metrów sześciennych L podkreślenie pyl. siedem złotych.
Kolejny granat rzucił.
Spadam, bo się trzeba szykować, później wbiję na live.
Wchodzą.
Dołem?
Tak. Dostał.
Nie mogę te drzwi otworzyć, tam ich pobsługa.
Dostał znowu. Pilnuj, pilnuj. Nie, nie otwieraj.
Dostał.
Kurwa, flesze sobie na łeb rzuciłem. Pilnuj.
Strzelam się z gościem.
Dobra.
Uzbrojony jak cholera.
Chowaj się lepiej gdzieś. Nejdy, uważaj.
Zabity chyba. Ta, zabiję jednego. Gdzie jest? Gdzie jest?
On wlazł. Zabiłem go.
Nice, zabiłeś go, brawo!
Dobra, ale jestem ranny.
Dobra. Zamykam drzwi, zamykam drzwi, zamykam drzwi, zamykam drzwi.
Ty go na dole zabiłeś?
To ja, to ja, to ja, to ja.
Kurwa.
Masz coś czarnego?
Leczę się, leczę, spoko.
Czarne masz?
Nic nie mam, leczę się, spoko.
Dobra.
Heavy bleeding mam.
Brawo, Plax. Jeszcze jeden. Słyszałem kro kroki. A może to ty?
Ja się leczyłem.
Idę, sprawdzam dół. Zamykam drzwi na dole. Patrz sobie górę, ja pilnuję dół. Nice, ładnie plaga. Ale żeś porobił.
Dobra, świru, już, spoko.
Jak masz coś czarnego, to mów, mam C M S.
Nie mam nic czarnego, żyję, git.
Dobra.
A tego gościa dojechać.
Ja już go zabiłem.
Na dole?
Tak.
No to nas czekamy.
No, no lećcie, na spokojnie. Lutujemy zaraz ich i...
No ja go lutuję. Ja myślałem, że jeszcze tego drugiego mamy do ogarnięcia.
No. Lutuję swojego. Oni to... Ło, trzydziesty poziom. Co jest? Ale żeśmy po...
Mój ma trzydziesty trzeci.
Kurde, stary. O, chłopie, on miał pancerz piątej klasy. Wiesz co to jest? What?
Nie wiem. Mój nie ma w ogóle pancerza.
No taki...
Miał tactical riga.
To fatboye byli. To fatboye byli. Tacy gracze do kokszeni. Przynajmniej mój.
Biegasz?
Tak, tak, to ja. O, żeśmy pogrom zrobili, stary.
Mhm, mhm.
Dostał kulkę w łeb ode mnie.
No i git. Tylko że ja mam amunicji mało. Gdzie on ma karabin? Ty mu zabrałeś?
Nie?
A.
Co, nie ma karabinu?
To z czego on do mnie walił? Pistoletem?
Musi mieć.
Ja tylko pistolet przy nim znalazłem.
A, to może, no. On questa robi w takim wypadku. A ile oni najdów mieli? Chłopie, oni chyba z siedem najdów rzucili w nas.
A.
To ty? Tu płesz?
No ja chodzę na górze.
Okej, okej, okej. Ja tu na schodach.
Idę na dół.
To ja będę, to ja, to ja, to ja.
On tu było już?
Mhm.
Co, wlazł tam do środka i ty się cofnąłeś.
Tak, tak.
Myślałem, że już się na dole na dupcacie. Idę aptekę sprawdzę.
Nie, taktycznie go porobiłem. Dobra, ekstraktujemy plac.
Już?
Ta.
Ktoś się strzela. Dobra, gdzie idziemy?
No mój to miał pokczampową broń.
Ja tu mam tyle co i nic. Plecak ledwo zlutowałem. Jeden pistolet.
To lutuj sobie tutaj rzeczy.
Ja se soczek wypiję. Kurde, oni mi nic nie zrobili.
No i też tam, tupnął mnie, tylko miałem bleeding, załatałem i tyle. Tak poza tym to mam prawie pełne życie.
Mhm.
To się podleczę.
Ale ładnie widzowie, takie wycofanie było.
No to dlatego, że miał ten pistolet, nie?
Strzelanko, wycofanko.
Gdybym miał coś mocniejszego, to mnie zabił.
Mega taktycznie. No tak. Chodź tu do mnie. Tu jeszcze masz rzeczy do lutowania.
No ja tu się leczę.
Ja ci tego nie będę brać. Może ammo, o, beski to sobie wezmę akurat. Ale to nie, to nie.
No i gdzie?
Tutaj, po lewej. Tam masz kurtkę i torbę. Jeszcze tu masz kibla, chłopa i kurtkę. To ci zostawiam. A i klucze w ogóle staraj się trzymać. Na ogół, bo potem na markecie możesz je za drogo sprzedać.
<clears throat>
A, i tu masz słuchawki, nie wziąłeś? Tego chłopa.
No ja mam na sobie słuchawki z typa.
A, masz, okej. No ten twój miał taki pancerz czwartej klasy całkiem, całkiem.
No miałem, miałem, miałem.
Ja go w sumie wezmę. Jak nie chcesz.
No ja mam swój, no to po co go mam brać?
No, żeby mieć na potem. Masz miejsce, to sobie go...
Ale on był zbity cały.
Tak, ale jego się naprawia bardzo dobrze.
Ja sobie wziąłem plecak, spoko.
Okej. Bo pancerze czwartej klasy to jest taki rar, nie? W tym etapie.
A?
Czwarta klasa to już jest dobry pancerz.
Ty otworzyłeś drzwi?
Tak, tak.
To wyłazimy.
Mhm. Tylko na budowie jakieś dymy są.
Zamknąłeś z powrotem?
Tak, tak, tak. Bo drzwi bardzo słychać, jak się otwiera. Lepiej zamykać.
Nie wiem, gdzie ty polazłeś, chłopie.
I schodzę na dół. To ja, to ja, to ja.
A. No dawaj, lecimy. Tu jest jeszcze jeden trup. Z karabinem.
Gdzie?
Osłaniaj mnie. Tu leży. O kurwa, ich trzech było.
Aha.
I to jaki?
Nice.
Człowieku, hełm, pancerz, wszystko.
Zbieraj se, zbieraj. To oni musieli kogoś zabić po drodze.
Ale tu leży trup, no to ja.
No oni go zabili, jak do nas biegli. Na bank. Zabili go, potem nas zraszowali.
Nie mogę założyć tego. No człowieku.
Lutuj, lutuj, flax.
No mega dużo tego jest.
Ja jeszcze mam miejsce. W razie czego. Ale trzeba się zawijać stąd.
A, wiem. O, ale oblutowałem tego chłopa.
Nice.
I teraz to musimy wyjść.
Dobra, za mną. Gas station spróbuję wyjść. To sobie odpocznijmy. Oj, blisko, blisko. Dobra, masz stamę, Max?
Dawaj na te beki. Co mam? Mam, mam.
Staminę, Max?
Musimy lecieć, no.
Dobra, walę piksę i idziemy. Chodź. Tu łaży, tu po prawej chłopy mogą być. I z budowy. Jeszcze. Trzeba szybko zraszować tu na prawo. I za kiblami się zregenerujemy. Za kible. O, chłop, chłop, przed nami, przed nami za, za wagonem.
Gdzie? Chłop strzela do mnie.
Tak?
Tak.
Nie widzę go.
Pod wagonem jest.
Dostał dużo.
Wycofał się?
Nie wiem, ja go podjeżdżam. Rzucam plecak.
Tak, wy... nie widzę go, wycofał się chyba.
Możliwe, że zdech. Podjeżdżam.
Strzelam się z nim, żyje, żyje, żyje. Pod wagonem. Drugi jeszcze za plecami. Kurwa, jednego mam na budowie i drugiego za sobą.
Zabity, zabity.
Na budowie drugi. Krwawie mocno.
Zabił cię?
Nie, żyje, ale krwawie. Leczę się. No i długo nie pożyję. Na budowie był.
Ta, widzę. Chyba zabity.
Leczę się.
Chowaj się, chowaj, no.
Ledwo zipie ten gościu. Dyszy, kurwa, kaszle. Krwią pluje.
Leż sobie, leż spokojnie. Masz coś czarne? Krwawienie szybko tamuj. Pierw krwawienie.
Zatamowałem, spoko.
Jest tam.
Jeszcze.
Kurde, nie mogę go trafić, no.
Ja muszę się stąd przetransportować.
Za wagon, za wagon.
No. Dobra, leżę. Leżę sobie i się leczę.
Nie masz czarnego.
Nie wiem, o co ci chodzi, że mam czarne. Nie wiem, o czym ty gadasz.
Na postaci chyl, wchodzisz i czarne, czarną część.
Kurwa, ja zgubiłem, nie mam brzucha, nie mam lewej ręki.
Aha, okej.
I nie mam jeszcze tego, klaty. Tylko mi została głowa, <laughs> ręka i nogi. Ten dalej tam wali.
Tak, musimy cofać stąd plac.
No wiem, wiem.
A nogę masz złamaną jakoś? Nie.
Mam całe nogi, mogę biegnąć.
Okej. To idź tam za wagon, biegnij. Ja biorę swój plecak i lutuję tego chłopa i uciekamy. Za wagon, za wagon, dobrze.
Jestem na tym gościu, na trupie.
Dobra.
Biegnę za tory. Chowam się. Ten gość gdzie był?
Na budowie, ten drugi. Sprawdzam tego na szybko.
Tak na piętrze, nie? Ten gość.
Tak, na samej górze.
Może go bym jeszcze ustrzelił. No tu już tu. Nie wiem. Gdzie go mniej więcej widziałeś na tej budowie?
Na samej górze. Kurde, w sumie zrobimy to tak.
Po prawej jeszcze strzały. Nie widzę go nigdzie. O, widzę go, widzę go. Wybieg.
Uważaj, żeby cię nie zabił, okej? To ty?
A, wali granatami. Berwał trochę chyba.
Dobra, uciekamy, chodź. Kij w niego.
Ale gdzie uciekamy?
Jesteśmy full. A, idę do ciebie.
Zabił mnie, jak już uciekałem.
Co?
Ja pierdolę, no już się chowałem, mnie strzelił, mnie zabił.
Nie.
Ach, ja to mam pecha.
Ja pierdykam.
Kurwa, tak byłem schowany, nie? Ja pitole. Ale bieda. Kurwa. Centralnie już się schowałem, nie? A.
Zabiłem go, ale zraszował mi, prawie mnie zabił. Zrykoszetował mi hełm, ale fart. Wow.
Ajajaj. Dobry mecz był. Dzięki.
Cholera. No, mecz był super dobry.
Tak, git było. Spoko.
Kurde, coś mi tu godo. O kurde, jaki A K M. O kurde, jaki pancerz.
No, zamlutujesz.
Mhm.
Ale ich było dużo. Kurde.
Kurde, ten pancerz. Dobra, nie dam rady tego zabrać. Ale dymy. Aha, wujaszek. Okej. Ten klucz dobry, co? Chłop tu jakiś chodzi.
Dobra, widzę, ostatnia prosta. I mamy ten mecz. Ale ultra dymy, ultra dymy, powiem wam. Ultra dymy. Takich dymu do dawno nie było. Ale skupienie też jest ultra, co? Teraz problem będzie się zrzucić z tym wszystkim. Staw po lewej. Nie, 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 nie. Dzięki. Uff. G G.